Kolejny dzień. Jesteśmy teraz w Monachium. Zatrzymujemy się tutaj na dwa dni, więc fajnie, bo trochę męczące czasami jest takie jeżdżenie bez przerwy. Trafiła nam się super pogoda. Ostatni dzień roku to jest i super pogoda nam się trafiła. Jest w ogóle tak wiosennie, jest piętnaście stopni. I jesteśmy w parku Englischer Garten. I to jest taka fajna rzeczka, gdzie ludzie sobie surfują. Tam są takie znaczki śmierci i zakaz pływania, ale to się robi na własną odpowiedzialność. Przez jakiś czas to było podobno nielegalne. Na początku było legalne, potem nielegalne, a teraz jest znowu legalne, ale na własną odpowiedzialność, bo ten nurt jest dosyć szybki. To wydaje się niebezpieczne. To jest
Jesteśmy na Placu Mariackim.
główny rynek, jest tam z tyłu kościół, to jest Peterskirche. Jest z tyłu statua, która podobno jest ze złota, wiesz?
A gdzie?
Tutaj. To podobno jest ze złota.
A, w całości, tak?
Tak. Więc tak, miałam rację, to jest ratusz. Jest, tutaj jest ratusz, Peterskirche to jest taki kościół. Chodzimy do środka kościoła, czy nie? Nie chcesz?
No jak chcesz.
<laughs> Po prostu tak.
Miśka boi się pidżonów.
Tak, ale nie chciałam, żeby zniszczył też nasz setup profesjonalny z timelapsem. <laughs> W Monachium jest, jest też muzeum e, B M W. Niestety jest Sylwester, <laughs> więc jest zamknięte. Mam wrażenie, że tematem tego vloga będzie niestety wszystko jest zamknięte, bo jest Sylwester lub korona. Ale jest zamknięte. Ale jest tutaj takie muzeum w ładnym budynku. A tam są chyba kwatery główne e, B M W. A po drugiej stronie muzeum, zupełnie naprzeciwko, jest Olympiapark i to jest e, park, na którym jest stadion olimpijski.
Wszystko jest zamknięte, ale przechodziliśmy przez taki market, on istnieje około dwustu lat i tam wszystko sprzedają różne rzeczy. No ale mięso, warzywa, ale też jakieś takie po prostu randomowe rzeczy, zbiorowisko wszystkiego. Dzisiaj jest Sylwester, więc niestety jest zamknięte. Yy... Więc tak, porada, Jezu, to ciągle porada, którą sobie zawsze w nocy mówimy, że w zimę trzeba wstawać rano, no bo światło jest tylko gdzieś tak do szesnastej czterdzieści. Zawsze sobie to mówimy, a potem zawsze wstajemy jakoś o...
Za późno.
<laughs> za późno po prostu.
Musimy się